Witam, dzisiaj mamy 32 dzień życia młodych królików. Tak tutaj sobie siedzą w klatce młode króliki. Otworzymy drzwi i przejrzymy króliki, żeby żaden nie wypadł. O, jeden nam wypadł. Zobaczymy go sobie z bliska. Pogłaszczemy. Sam wróci, zobaczymy, czy będzie chciał pobiegać, czy sam wróci do klatki. Tutaj matka patrzy, co my robimy. Młody sobie chodzi i zwiedza. No, chyba matka też będzie próbowała wyjść. No. Tutaj malutki już jest kawałek za mną. Tutaj sobie zostawię pszenicą, a małego przełożę. Tutaj go przełożę. No tak matkę też pogłaszczemy. Dobra, włożę go z powrotem do klatki i będziemy karmić króliki. Dobra, mam go tutaj, oj, żeby nie wypadł. Jeszcze raz go podniosę do góry, czy chyba, że sam da radę skoczyć. Tutaj matka wącha telefon, a małego podniosę do góry. On teraz jak się rozbrykał, to ucieka mi. Dobra, włożę go tutaj. I przejdźmy do karmienia królików. Najpierw nasypiemy pszenicę tutaj do paśnika. One teraz bardzo dużo jedzą te króliki, bo i matka zjada dużo pokarmu i też malutkie już sporo zaczynają jeść. Oprócz pszenicy nasypiemy też owsa i damy też paszy dla matek karmiących. Tutaj te malutkie się, tutaj jeden już jest w paśniku, więc nasypiemy tutaj. Dobra, o, matka aż przepycha głową, żeby tylko dostać się do paśnika. Tak są malutkie, możemy je ładnie pogłaskać. Mamy puszka tego najjaśniejszego. Tu go włożymy. Postaramy się go chwycić, albo tutaj ten nam wyskoczył. Włożymy go z powrotem. Chwycimy puszkę i pokażemy go od spodu. Tak on wygląda. Dobra, się nam wierci, to go odłożymy. I takiego może jeszcze pokażemy. Ten to nie da się nam wierci, one są szybkie, te króliczki. Tak tutaj ten wygląda.
Tak, tutaj mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i tam chyba jeszcze jeden powinien być. Czy mi się dobrze policzyłem? Tu mam jeden. Dam marchewki, wtedy one tutaj wyjdą do przodu i będę mógł je łatwiej policzyć. Marchewkę, proszę, proszę, proszę. Jeden malutki tutaj. Proszę. No tam są chyba dwa pod paśnikiem, więc będą wszystkie tak. Tutaj mamy dwa, tutaj dwa to cztery, tutaj trzy i tutaj jeden, czyli mamy razem 8 królików. A ten malutki bezpośrednio zajada marchewkę z tego pojemnika, gdzie miałem uszykowane. Damy tutaj Puszkowi, bo widzę, nie, on tam też biegł. Wezmę tutaj, wyjmę tego, żeby też nie przeszkadzali aż tak mocno matce w jedzeniu. Położę go tutaj. Zobaczymy, czy on wróci, czy wróci tam, czy będzie chciał jeść marchewkę, zobaczymy. No, zajada tutaj, a ten tutaj się niczym nie przejmuje, koło moich butów sobie siedzi i samemu zajada. Dołożymy jeszcze kilka marchewek dla króliczków. Tutaj włożymy. O tak. No zobacz, Puszek, tutaj są marchewki, no. No. Proszę, zajadaj. Ciebie też wyjmę z paśnika, o, sam wyskoczyłeś. Tutaj i jeden jeszcze jest tutaj pod paśniczkiem. Tego wezmę, przełożę tu. I dam mu jeszcze, tutaj wrzucę marchewkę. Tak, a ten tutaj przestał jeść. Czy będzie znowu jadł? Nie, on idzie zwiedzać. Dobra, to niech idzie zwiedzać. Mam tutaj go na oku, na niego patrzę. Udało mu się wyskoczyć. To niech sobie trochę pochodzi. Ale jest taki, taki mądry, że tam do góry próbuje podejść. To sobie obwąchuje, sobie biega ładnie. O, zobaczcie, gdzie on tutaj wchodzi. Gdzie on się tutaj wdrapał. Dobra, niech sobie pobiega. A tak tutaj króliczki ładnie zajadają. Matka też. W pierwszej kolejności, jak zwykle, tutaj tą karmę dla matek karmiących. I tutaj są wszystkie malutkie, też ładnie zajadają marchewki.
A tutaj ten malutki się dobiera do marchewek, tak. Bezpośrednio z pojemnika sobie chrupie. O, a tam chyba Puszek na chwilę stanął na dwóch łapach i też dostał trochę karmy, sobie zabrał. No tak, on na dwóch łapach stoi i sięga do tego paśnika. No, próbował podskoczyć. I sobie tutaj wrócił. Zobacz, tutaj masz marchewkę. Czy ty do paśnika z tej strony będziesz próbował wejść? Zaraz zobaczymy. No tutaj musisz wejść i teraz do paśnika spróbuj. No, już jesteś w środku. Może ładnie zajadać. Tak tutaj króliczki ładnie zajadają. Tutaj jest ten malutki. Od czasu do czasu może go trochę pogłaskać. Zobaczymy, czy sam będzie w stanie wrócić. Fajnie by było, jakby sam wrócił. No, super. To mi się podoba, że królik sam tutaj wrócił. I wrócił i co pierwsze? Też zajada pierwsze co to marchewkę tutaj. No i tam pobiegł pod matkę. Dobrze, to tutaj klatkę zamkniemy i jeszcze muszę nalać królikom wody. Znaczy tutaj umyłem ten pojemnik odnośnie wody i też on jest tak w miarę nisko zamontowany, bo też widziałem, że młode same piją. One w sumie tam po trzecim tygodniu życia zaczęły same pić, więc zaraz nalejemy. Tutaj przygotowałem taką orężadę, czyli to jest witaminy i minerały dla królików, więc zaraz tutaj będę nalewał. Tutaj w budynku te poidła mi nie zamarzają, bo tutaj zawsze jest na plusie, więc tutaj mogą takie poidła być jak takie, czyli takie smoczkowe. Tutaj zamykamy, żeby było szczelnie zamknięte. I możemy jeszcze z tej strony spojrzeć na króliczki, jak ładnie zajadają. Tak ładnie zajadają. Tak, Puszek tutaj w paśniku siedzi. Te tutaj tak zajadają, matka je marchewkę. I tak to wygląda. Dobrze, dziękuję wszystkim za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do polubienia, skomentowania i obserwacji kanału. Pozdrawiam, na razie.